Kurde, jakby nas... Ja teraz jestem ciągle zestresowany, że, że ten gościu podejdzie i nas, za... nie wiem, czy nie zajebie, nie? A jakby było dużo ludzi, nie? Kurwa, masakra.
No. Ja tak grałem, dlatego teraz po prostu strzelam pierwszy.
Jeszcze fuel tanka wezmę sobie stąd.
Ty.
Co się stało?
Może dostałem śmigłem, śmigłem, kurwa, nie wiem. Weź mnie obandażuj.
Bandażuję cię, nie ruszaj się. Padłeś, przewróciłeś się nagle, nie?
No.
Już? Nie, nie leci ci krew. <laughs> Żeśmy się... A może żeśmy się zderzyli?
Nie wiem, kurwa, ale to było dziwne. <coughs>
No dziwne, dziwne. Zawsze jak się coś wykręci z auta, to się przesuwa.
Chuj wie, może dostałem śmigłem tutaj z tego, z ogona, wiesz? Nie wiem. Ja bym zrobił jeszcze jedno zadanko, wiesz, i poszedł spać.
Nic tu nie ma.
<coughs>
A jest, a jest jakiś ten? Właśnie, gdzie są ci... Nie ma tych ciał.
Są. Szukaj sobie tego G P S-a.
Gdzie są te ciała? Właśnie gdzieś tu były.
<coughs> O, widzisz mnie? To ja jestem przy jednym z ciał jestem.
No.
Ma G P S-a. Tu jestem.
Wiem, wiem. Ja sobie wezmę tego. A ten co? O, ma zegarek.
G P S jest.
Nie ma to jak pociąć człowieka, nie?
Mhm.
Syrop przestał działać chyba. Nie wiem, to przy takim było.
Wziąłeś tego drugiego G P S-a? Nie. Ja wezmę.
Ty, coś lata koło ciebie.
O kurwa. Nie słyszałem, dzięki, że powiedziałeś. Jebany. Się w ogóle nie spodziewałem, że tu będzie jakiś frajer.
No ja też nie powiem ci, ale tak odwróciłem się przez przypadek i zauważyłem, że coś tam kurwa. Jest was dwóch.
<laughs>
Ja kurwa, a co chodzi?
Ale słabe mają tu, nie mają, nie ma nawet skrzynki z amunicją, nie?
<clears throat> No, to było słabe. Tamten nie dość, że miał skrzynki, <clears throat> to jeszcze heli był.
Co robisz?
Czekam.
Może szybę bym sobie jakąś zdemontował, czy olać?
Co mówisz?
Szybę sobie zdemontować?
A w sumie racja. Zapomniałem kurwa o tym, żeby, żeby zdemontować fanty.
Mógłbyś sobie w sumie naprawić tę szybę.
Jest zadanie.
Co ciekawe. Ciekawe jakie, czy co to C trzy na sto trzydzieści, ciekawe.
Dobra, mam osiem szyb. Jest zadanie na północy. Lecimy?
Mhm.
Kurwa, no tylko bym chciał mieć amunicję.
Czekaj jeszcze, czekaj, jeszcze bym wziął tę szybę.
Ja mam osiem.